Prezydenta boli serce, a radna jest nieugięta. Ostra wymiana zdań na sesji pomiędzy Stefanią Ratajczak a Łukaszem Borowiakiem. O co poszło? O bramki do pomiaru temperatury w leszczyńskich placówkach oświatowych. Radna Prawa i Sprawiedliwości wnioskowała, by kwotę 350 tysięcy złotych, która w budżecie jest przeznaczona na dokończenie rewitalizacji Placu Kościuszki, przeznaczyć na zakup elektronicznych bramek do pomiaru gorączki, która może być symptomem zakażenia COVID. Potrzebę kupna takich urządzeń radna argumentowała rozmowami z dyrektorami szkół i grupą osób, które zwróciły się do niej w imieniu rodziców uczniów. Trzeba chronić rodziców i dziadków, którzy stykają się z uczniami, a nie zajmować się ścieżkami w parku, mówiła radna Stefania Ratajczak i zadała pytanie prezydentowi Borowiakowi, czy uważa, że ścieżki są ważniejsze od zdrowia dzieci. To zdaniem prezydenta Leszna socjotechnika, a sformułowanie radnej są dla niego podłe i przykre, odpowiedział radnej Łukasz Borowiak. Priorytetem dla szkół są zdaniem prezydenta teraz laptopy, kamery do zdalnego nauczania i szybki internet. Także Piotr Jóźwiak, wiceprezydent odpowiedzialny za oświatę, nie widzi potrzeby i możliwości zakupu bramek. Ostatecznie radna Stefania Ratajczak została osamotniona w swojej walce o bramce. Nie uzyskała poparcia ze strony radnych, przeciw było 18, a dwóch wstrzymało się od głosu.